Cześć, zapraszam na kolejny katalog narzędzi marki Parkside. Od dwunastego września na stronie dwudziestej ósmej mamy za sto dwadzieścia dziewięć złotych laser krzyżowy z zielonym światłem. Jest to zupełna nowość. Dodatkowo posiada statyw. Parkside posiada również taki laser z czerwoną wiązką, no ale sami możecie porównać, że zielona wiązka jest o wiele bardziej widoczna. Nawet w słoneczny dzień widać ją wyraźniej niż wiązka czerwona. Statyw ten posiada również korbkę, gdzie możemy wysunąć sobie jeszcze bardziej wyżej ten laser. Zasięg do czterdziestu metrów. Dodatkowo możemy podłączyć do U S B typu C, żeby ładować akumulator. Cztery razy lepiej widoczny przez ludzkie oko niż laser czerwony i gwarantuje nam lepszą efektywność i zasięg pracy. Mamy dwie funkcje: samopoziomowanie, ustawianie ręczne. Mamy tutaj akumulator litowo-jonowy o napięciu czterech woltów, dwie amperogodziny. Dokładność niwelowania pięć dziesiątych milimetra na metr. Obok na stronie, jest to strona dwudziesta dziewiąta, mamy młotowiertarkę z udarem tysiąc pięćdziesiąt watów. No, jeżeli chodzi o tą młotowiertarkę, to od długiego czasu nic się nie zmienia, jeżeli o nią chodzi. Parametry pozostają takie same. Jest to moim zdaniem, jeżeli chodzi o markę Parkside, yy, jedna z najlepszych młotowiertarek. Chociaż ta młotowiertarka, która posiada osiemset watów, też całkiem sobie dobrze daje radę. Siła uderzenia trzy dżule, liczba uderzeń od zera do pięć tysięcy trzysta na minutę i wiercenia, jakie tutaj mamy, dwadzieścia sześć milimetrów w betonie, w kamieniu, trzynaście milimetrów w metalu, trzydzieści dwa milimetrów, milimetry w drewnie. W zestawie mamy przecinak, dłuto płaskie, trzy wiertła S D S, ogranicznik głębokości wiercenia, uchwyt wiertarski, dodatkowo uchwyt ręczny i pięćdziesiąt gramów smaru i walizka. Poniżej mamy akumulatorową roboczą lampkę L E D, dwadzieścia procent taniej, za około czterdzieści złotych, z magnesem, z uchwytem możemy sobie gdzieś przymocować. Taka rozkładana lampeczka do metalowych jakichś profili możemy przymocować przy pomocy magnesu. Akumulator wbudowany litowo-jonowy o napięciu trzy przecinek siedem woltów, dwa tysiące dwieście miliamperogodzin, czyli troszeczkę więcej niż ten laser krzyżowy. Czas świecenia lampy trzy godziny, sześć godzin. Może, mamy dwa tryby ustawienia na sto procent i na pięćdziesiąt procent. Czas świecenia przedniego światła szesnaście godzin. Strumień świetlny sześćset lumenów i trzysta lumenów. To tyle, jeżeli chodzi o tą lampeczkę.
Na stronie trzydziestej mamy miernik cyfrowy. Również nic się nie zmienia, jeżeli chodzi o ten miernik. Do domowego użytku naprawdę fajna rzecz. Z przewodami pomiarowymi o długości około osiemdziesiąt centymetrów, wkrętak, baterie dwadzieścia procent taniej, czyli za niecałe pięćdziesiąt złotych. Mamy fajny taki domowy mierniczek do pomiaru natężenia prądu, napięcia, rezystancji oraz sprawdzania diod i przejścia. To również się powtarza ciągle. Poniżej testery za około dwadzieścia pięć złotych, tester gniazd elektrycznych, miernik sygnału satelitarnego lub urządzenie do kontroli napięcia. A na stronie trzydziestej pierwszej również za około pięćdziesiąt złotych bardzo pożyteczne narzędzie. Szczypce do ściągania izolacji. Dodatkowo w zestawie mamy dwieście trzydzieści jeden elementów, pewnie różne złączki, sześćdziesiąt końcówek kablowych, trzydzieści tulei wtykowych, trzydzieści wtyczek płaskich, dwadzieścia złączek stykowych, dziesięć wodoodpornych złączek stykowych, no czyli cały zestaw różnych potrzebnych akcesoriów. Jeżeli chcemy szybko, łatwo, skutecznie wykonać daną pracę, no to takie narzędzie na pewno nam się przyda. Za około sześćdziesiąt złotych mamy zestaw akcesoriów do multiszlifierki. Tutaj mamy aż trzysta czterdzieści dziewięć elementów. No kto posiada taką szlifiereczkę małą, takiego niby dremelka, no to już dobrze wie, na co takie akcesoria się przydają. Także bardzo pożyteczne mamy narzędzia w tym katalogu. Jak na razie. No tutaj to już jest wszystko, jeżeli chodzi o, o ten katalog. Ale jeszcze widziałem tutaj na końcu mamy dodatkowe narzędzia. Są to akumulatorowe nożyce do żywopłotu na akumulator dwudziestowoltowy za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Chyba w ostatnim katalogu to było. Tutaj się nie wypowiem, bo po prostu tego nie, narzędzia nigdy nie miałem. Jeżeli chodzi o akumulatorową piłę łańcuchową, też na dwadzieścia woltów, no to u mnie jest na kanale, można sobie zobaczyć. Nie powiem, żeby to wydajnie pracowało, ale jeżeli chodzi o skuteczność, no to daje sobie radę.
Pod spodem za trzysta czterdzieści złotych. Akumulatorowa dmuchawa turbinowa do liści. Tu potrzebujemy dwa akumulatory dwudziestowoltowe, bo to narzędzie jest po prostu na czterdzieści woltów. Tylko online. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć i do następnego filmu. Hejka. Taki krótki katalog dzisiaj. Chyba jeden z najkrótszych. A tak to wyglądało szóstego kwietnia. Czerwony laser. Tutaj mamy cenę siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jak widzimy, inny ten statyw jest. A tutaj mamy również tą młotowiertarkę z tym dodatkowym uchwytem na wiertła walcowe. Cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.